Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Zwracam uwagę na najczęstsze awarie i awarie, które występują w Mercedes-Benz G L klasy X sto sześćdziesiąt cztery. Większość nowoczesnych samochodów Mercedes-Benz jest pomalowana, szczerze mówiąc, bardzo przeciętnie. Ale są też szczęśliwe wyjątki w postaci klasy S W dwieście dwadzieścia jeden, stosunkowo dobrego G L K X dwieście cztery, czy dzisiejszego pacjenta G L X sto sześćdziesiąt cztery. Samochody te, nawet dziesięcioletnie, zazwyczaj mają bardzo dobry lakier i minimalne uszkodzenia związane z wiekiem. Warstwy farby i lakieru, średnia grubość stu mikronów, tracą nieco na jasności, plastik reflektorów jest zużyty, a przednia szyba nie jest już idealnie przezroczysta, zderzaki stopniowo się odklejają. Ale metal organizm trzyma się dobrze. Co więcej, nawet w miejscach o dużej wilgotności, na przykład we wnęce pod przednią szybą, w bagażniku, pod zderzakami i w dolnych partiach drzwi, zwykle wszystko jest w porządku. Oczywiście są wyjątki i najczęściej są to samochody, które od urodzenia kursują po drogach Moskwy i Petersburga. Ponieważ jakość metalu jest dość wysoka, jeśli problem zostanie wykryty na czas, wilgoć i główne ogniska zostaną usunięte, korozja może zostać zatrzymana na pewien czas, w każdym razie wybucha tylko wtedy, gdy samochód pozostaje sam urządzeń i we wszystkich znaczeniach. W tym przypadku warto zwrócić uwagę na obciążone szwy zwórki komory silnika, misek zawieszenia i wnęki przedniej szyby. W przypadku zanieczyszczenia ścieków i złej konserwacji w tym obszarze możliwe są najbardziej nieprzyjemne uszkodzenia, w przypadku których warto całkowicie zrezygnować z zakupu. Drobna korozja w miejscu mocowania ram pomocniczych, za osłonami filtrów i rurami na spodzie jest typowa dla pojazdów użytkowanych w terenie. Przy oględzinach radzę zajrzeć do wnętrza podłużnic podwozia, tam brud może wyrządzić dużo większe szkody. Na szczęście ze względu na sposób wykorzystania zawieszenia pneumatycznego, G L dość często myje się od dołu, co dobrze wpływa na stan nadwozia, szczególnie z tyłu. Nawiasem mówiąc, trzeba zachować ostrożność podczas mycia, niedokładnie skierowany strumień z karchera może zalać bagażnik i tylną jednostkę sam przez podziemny system wentylacji. Oczywiście główną winę za załanie w dalszym ciągu ponosi nieszczelność górnego otworu tylnych drzwi i banalna kondensacja w bagażniku, ale niezawodnie znane są przypadki pojawienia się wody właśnie po umyciu i właśnie przez układ wentylacji. Tylna klapa w G L prawie zawsze jest sterowana elektrycznie, a układ napędowy nie jest ani wolny od usterek, ani zdrowy. Wspomniana już woda w bagażniku może spowodować awarię jego napędu. Nadal często napotyka problemy natury czysto mechanicznej, odcinają się koła zębate mechanizmu, pękają obudowy skrzyni biegów. Usterek mechanicznych można spodziewać się po stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów jazdy w mieście, a jeszcze częściej w pojazdach jadących. Jak w przypadku każdego crossovera klasy premium, należy zwrócić uwagę na stan zewnętrznych plastikowych części, ponieważ cena za bezsensowną część może być szokująca.
Niektóre z tych drobiazgów mogą być niedrogie, ale większość z nich wydaje się być wykonana z czystego plastikowego złota z powłoką irydową. Zderzaki, okładziny i pylniki można porównać cenowo do poważnych napraw nadwozia, a nieoryginalnych części nie ma zbyt wiele, w każdym razie trzeba będzie się bardzo postarać, aby je kupić w Rosji. A ulegają uszkodzeniu dość łatwo, w takich samochodach często wjeżdżają na krawężniki i parkują na półkulistych ogranicznikach. Nie mówiąc już o jeździe terenowej. Niewielkie zużycie zderzaka to już powód do dokładnego sprawdzenia elementów mocowania świateł przeciwmgielnych, czujników parkowania, które są bardzo niskie, przewodów i pylników od dołu. Osłona zderzaka może bawić się, a mocowania różnych elementów ulegną uszkodzeniu, przyprawiając właściciela o bóle głowy na długie lata. Wszystko to szczególnie dotyczy oszczędnych nabywców, którzy kupują G L klasę za mniej niż milion, ceny aktualne na grudzień dwa tysiące szesnasty rok. Są to z reguły zaniedbane samochody, które nawet przy znośnym stanie silników i skrzyń biegów mogą mieć milion drobnych awarii. Jeśli kupisz samochód za mniej niż milion, należy się tego spodziewać, ponieważ nawet przy dobrym stanie silnika i automatycznej skrzyni biegów wystąpi wiele drobnych problemów, a idealne egzemplarze są cenione wyżej. Reflektory prawie na pewno będą mocno zarysowane, chociaż można to stosunkowo łatwo usunąć poprzez polerowanie. Najważniejsze jest, aby nie zapomnieć o naklejeniu folii. Mechanika reflektorów stopniowo się zużywa, a z wiekiem traci się nawet uszczelnienie przedniej optyki. Co zaskakujące, cena jest całkiem rozsądna, szczególnie w porównaniu z konkurencją, i można wymienić cały reflektor. Zużyta przednia szyba jest również niedroga dzięki amerykańskiemu montażowi. Zdradzę Ci sekret, że niektóre rzeczy możesz zamówić na eBayu i wyprodukowane w Ameryce taniej niż z Chin. Te same plastikowe części mogą kosztować niefortunę, ale około jedną piątą. Odporność na korozję chłodnicy klimatyzatora pozostawia wiele do życzenia. W przypadku naszego koktajlu drogowego po pięciu do sześciu latach metal staje się już kruchy i traci znaczną część powierzchni chłodzącej. Płyną także liczne połączenia długich linii. A sprężarka klimatyzacji jest bardzo kapryśna. Jeśli będziesz stale eksploatować maszynę przy niskim, ale jeszcze nie awaryjnym ciśnieniu w układzie, ulegnie ona awarii. Korozja połączeń trapezu wycieraczki jest tutaj taka sama jak w dwieście jedenaście i Audi Q siedem, połączenie materiałów jest równie niefortunne. Co prawda auto jest wyższe, mniej brudu dostaje się w te okolice, uszczelki są nieco lepsze, a problem nie występuje tak często, ale przy zakupie warto włączyć wycieraczki i ocenić swobodę ruchu. O cenach części zamiennych nie będę się już rozpisywał, są niezmiennie wysokie.
Wśród innych drobiazgów, które potencjalnie mogłyby zepsuć przyjemność z zakupu, możemy wymienić niezbyt udaną konstrukcję układu wydechowego, traci on mocowania, a od dołu pojawiają się wstrząsy i wibracje. Nie spiesz się, aby zmienić zawieszenie, jeśli występuje nadmierny hałas. Ogólnie rzecz biorąc, okresowo zwiększony hałas i uderzenia strukturalne są jedną z poważnych wad stu sześćdziesięciu czterech nadwozi, ale tutaj większość winy leży po stronie skrzyni biegów i zawieszenia. Wnętrze cieszy oczy i dłonie. Przynajmniej jeśli nie będziesz zbyt wybredny. Jak na standardy, nie jest tu naprawdę źle, jedynie bardziej wymagający europejscy nabywcy chcieliby w tej cenie bogatszych materiałów. No, a przynajmniej dopasowanie paneli sterowania i klimatyzacji do koloru wnętrza we wszystkich wariantach, a nie tylko szarych. A także dokładniejsze szwy, nici i tak dalej. Wiadomo, że właścicielowi przeciętnej Skody Octavii wydaje się to już wręcz snobizmem, ale osoba kupująca samochód za sześć milionów liczy na ekskluzywną jakość, przynajmniej w tej widocznej części. A jeśli Geländewagenow'i wiele wybaczono za jego legendarną nazwę, w tym łatwo wykrywalne wady w ręcznym montażu wnętrza, to w przypadku G L było wystarczająco dużo skarg, aby wypełnić obraz w odpowiednim czasie. Cena samochodu okazała się znacznie wyższa niż M L, przy prawie takim samym wnętrzu i wyposażeniu. Porównanie ze starymi modelami Mercedesa odegrało rolę, teraz wnętrze nowej S-klasy w dwieście dwadzieścia dwa wydaje się doskonałe, ale wielu właścicielom w sto czterdzieści udaje się uznać go za tani i całkiem przyzwoicie uzasadnić swój punkt widzenia. Nie śmiejcie się, ale rozbieżność pomiędzy fakturą drewna na konsoli środkowej a drzwiami jest dla wielu powodem do poważnej krytyki. I odpryski lakieru na wkładkach drzwi i na panelu obok. Chciałem powiedzieć dźwignia automatycznej skrzyni biegów, ale tutaj jest na kolumnie kierownicy, a na tunelu środkowym są tylko uchwyty na kubki i pudełko na małe rzeczy. Zatem odpryskujący lakier obok uchwytów na kubki jest już powodem do frustracji. Niewystarczająco metaliczne wstawki w owiewkach, niewłaściwy ruch przepustnic kierunku przepływu powietrza. Do poważnych skarg należało również nawet szybkie zużycie nakładek na pedały. Trudności są mniej więcej takie same jak w innych samochodach tej marki. Panele odklejają się, a czasem pękają, skóra na kierownicy i fotelu kierowcy szybko się zużywa, tapicerka wnętrza bardzo się brudzi. Widoczne zużycie wnętrze lub zabrudzenia najprawdopodobniej wskazują na przebieg auta grubo ponad dwieście tysięcy lub auto służbowe, czyli jedno z tych, o które wnętrze nie dba się do końca. Na przykład eskorta samochodu lub transfer do wiejskiego hotelu. Warto wspomnieć także o istotnym dla zachowania wyglądu wnętrzu elemencie filtrze powietrza. Są tu dwa i do wymiany nie trzeba wyjmować schowka tak jak jest napisane w instrukcji, przy odrobinie wprawy da się je wymienić spod maski i zaleca się to robić jak najczęściej jak to możliwe. Zwłaszcza jeśli wnętrze jest jasne.
Ale bardzo częstym problemem po stu, półsetki przebiegu, związanym z awarią głównego zaworu parownika, jest nie tylko pięćdziesiąt tysięcy za nową część, ale także co najmniej połowę tej kwoty za demontaż i montaż deski rozdzielczej. Jeśli tylny rząd siedzeń nie otrzymuje wystarczającego przepływu powietrza, najpierw sprawdź integralność bezpieczników i regulator drugiego wentylatora układu klimatyzacji. Tak, jest drugi piec, podobnie jak w Gazeli, tylko z klimatyzacją i nie znajduje się on pod siedzeniem, ale w głębi rozwiniętej konsoli środkowej. Objętość bagażnika w przypadku braku trzeciego rzędu siedzeń jest imponująca, aby dotrzeć do krawędzi, trzeba się na nią wspiąć. Nie bez powodu wśród markowych akcesoriów znalazła się mata, za pomocą której można zakryć zderzak lub wygodnie na nim klęczeć podczas operacji załadunku. Niektóre maszyny mają nawet opcjonalną wysuwaną tacę. Ale nie można zamówić pełnoprawnej półki akustycznej, więc wszelki hałas z nieszczelności tylnych drzwi z łatwością przenika do kabiny. Po złożeniu wszystkich rzędów siedzeń podłoga jest absolutnie płaska, bez stopni, a długość łóżka to ponad dwa metry, a wysokość pozwala spać wygodniej niż w namiocie. Kolektywne rolnictwo nie jest w modzie wśród właścicieli Mercedesów, a mimo to tuningują system multimedialny. Próbują także wprowadzić elementy konstrukcyjne z bardziej nowoczesnej klasy G L S. Najczęściej pojawiają się elementy odpowiedzialne za parowanie z nowoczesnymi smartfonami i tabletami, za wyjście wideo na wyświetlacze w zagłówkach oraz za wysoką jakość dźwięku. Samochód często traktowany jest jako samochód rodzinny. Dotyczy to także drobnych akcesoriów, takich jak kolumny zamków, progów, dywaników, a rzadziej kierownicy i foteli, które wymieniane są na A M G lub nowsze. Po stronie elektrycznej wszystko nie jest tak gładkie, jak w przypadku wnętrza. Choć generalnie narzekań na jakość wykonania jest niewiele, to umiejscowienie tylnego zespołu S A M i ogólny układ okablowania sprawia, że można odnieść wrażenie, że samochód został stworzony wyłącznie do jazdy po słonecznej Kalifornii. Wspomniałem już o wodzie w tylnej komorze, może ona przedostać się tutaj na wiele sposobów, od bezpośredniego przedostania się do przedziału technicznego bagażnika przez wentylację aż po powstawanie kondensacji lub przenikanie wilgoci przez tylne drzwi na skutek awarii ich mechanizmu lub banalne zużycie uszczelki, lub pęknięta rurka spryskiwacza. Swoją drogą, co to jest blok S A M? Nazwa jest skrótem od niemieckiego Signal Ausführte Moduł, czyli jednostki służącej do inteligentnego zarządzania mocą i transmisją sygnału. W samochodach marki Mercedes-Benz znajdują się dwa z nich, przedni i tylny, i razem zapewniają działanie niemal całej elektroniki. Za ich pośrednictwem można włączać, wyłączać i sterować innymi jednostkami elektronicznymi maszyny.
Jeśli moduł ten ulegnie awarii lub po prostu ulegnie awarii, możliwe są różne problemy, od szybkiego rozładowywania akumulatora i zwiększonego obciążenia generatora z powodu włączenia w tej chwili i niepotrzebnych systemów po awarię wielu elementów. W przypadku G L klasy X sto sześćdziesiąt cztery zwykle cierpi tylny SAM. Wszystko zaczyna się od awarii kanału radiowego pilota, awarii napędów tylnych drzwi, urządzeń oświetlenia tylnego, a później wskaźników poziomu paliwa, wycieraczek, czujników parkowania, a częściowo awarii systemu multimedialnego. Jeśli zignorujesz awarię i zresetujesz zasilanie, problemy będą się pogłębiać. Sam Y dość dobrze radzą sobie z naprawą, a przy pierwszych oznakach problemów wystarczy je wysuszyć po umyciu alkoholem, usunąć tlenki i naprawić defekty lutowania oraz uszkodzenia grup stykowych. Niedbałe czyszczenie na sucho zagraża nie tylko modułowi SAM, ale także oka wewnętrznemu, wiązce ogólnej i oka pompy paliwa. W bagażniku, w strefie ryzyka, znajdują się czujniki parkowania, blokady tylnego mechanizmu różnicowego, sterownik trzeciego rzędu siedzeń i tylnych drzwi, a także czujniki przyspieszenia nadwozia. W kabinie pasażerskiej, po stronie pasażera, atakowane są jednostki sterujące systemem multimediów i skrzynią rozdzielczą, po stronie kierowcy znajduje się jednostka komfortu, sterowanie zawieszeniem pneumatycznym i inne. Chyba nie warto przypominać, że lepiej mieć zamknięte okna, szczególnie te tylne. Zwykły deszcz może spowodować straty warte setki tysięcy. Jednak nawet w najbardziej suchym wnętrzu jednostka SAM może ulec nieodwracalnemu zniszczeniu. Wystarczy na przykład rozładować akumulator główny wadliwym akumulatorem dodatkowym i bezskutecznie go zapalić. Tak, są dwa akumulatory, drugi odpowiada za awaryjne zasilanie centralki automatycznej skrzyni biegów i tylnego sama z systemem dostępu. Co więcej, akumulator jest dokładnie taki sam, jak w konwencjonalnym zasilaczu awaryjnym, dwanaście woltów i jedna i dwie dziesiąte amperogodziny, żel. Jeśli dodatkowy akumulator działa prawidłowo, w dalszym ciągu nie zaleca się jego zapalania. Inne samochody, jeśli naprawdę tego potrzebujesz, można zapalić tylko przy całkowicie wyłączonym silniku i kluczyku nie w stacyjce. Albo jeszcze lepiej, nie rób tego w ogóle. Dokładnie tak jest, gdy ryzyko jest duże i nie jest tego warte. Skomplikowana elektronika boi się nie tylko wody, ale także ciepła w komorze silnika. Na przykład zagrożona jest jednostka sterująca silnikami benzynowymi M dwieście siedemdziesiąt trzy, zaleca się regularne mycie jej żebrowanej pokrywy i monitorowanie szczelności obudowy również nie zostało anulowane. Jeśli zainstalowane jest oprogramowanie dostrajające, korpus bloku można rozciąć piłą, aby uzyskać dostęp do płytki, w takim przypadku ryzyko jest jeszcze większe. Sterownik świec żarowych do silników diesla O M sześćset czterdzieści dwa też się czegoś boi, w każdym razie jego wczesne wersje regularnie się psuły, sprawdź przy zakupie. Powinien być numer części A sześćset czterdzieści dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt.
siedem zero jeden, wcześniejsze są niestabilne. Same świece tradycyjnie się przyklejają, zaleca się okresowe zapobiegawcze usuwanie i montaż. Jeśli zaczniesz tę sytuację, banalna głowica na osiem już nie wystarczy, będziesz potrzebować specjalnego sprzętu, a szczególnie gorliwe służby mogą nawet uszkodzić głowicę cylindrów, usuwając ją improwizowanymi środkami. Ogólnie rzecz biorąc, systemy zasilania silników są dalekie od ideału. Oprócz sterownika żarzenia i świec zapłonowych w strefie ryzyka, silnik wysokoprężny ma wtryskiwacze, zawór i czujnik ciśnienia w listwie paliwowej, a także serwonapęd turbiny. W silnikach benzynowych psują się głównie czujniki temperatury i poziomu oleju, a także wentylatory i ich obwód mocy, a także termostat elektroniczny. Zdecydowanie nie zaleca się mycia komory silnika z Karchera w przypadku żadnego silnika, możesz co najmniej uszkodzić okablowanie, przedni sam oraz przekaźnik i skrzynkę bezpieczników. W przeciwnym razie elektryka ma niezawodność podobną do Mercedesa, nie gorszą niż inne samochody tej marki. Im droższy sprzęt, tym droższy sprzęt, tym większa ilość elementów do noszenia, a do tego po prostu nie ma całkowicie pustych samochodów. Zatem liczba awarii jest na ogół wyższa niż w przypadku pustego M L sto sześćdziesiąt cztery. Na maszynach pierwszych wydań można liczyć na okresowe wydatki z tego tytułu, w przypadku najbardziej świeżych, wydatki tego rodzaju są mało prawdopodobne, głównie z powodu siły wyższej i problemów związanych z nieudanymi interwencjami w O K. Cóż, zalecenie, aby nie wybierać szczególnie zaniedbanych i smutnie wyglądających opcji, nawet za najbardziej atrakcyjną cenę, może być banalne, ale bardzo istotne. Na tym kończę informację o problemach Mercedes-Benz G L Klasse X sto sześćdziesiąt cztery. Jeśli wiesz więcej lub nie zgadzasz się z tym, co usłyszałeś, czekam na Ciebie w komentarzach.